Cześć Państwu, dziś pokażę Wam ten piękny penthouse w Punta Prima, zaledwie 5 minut od Torrevieja, 98 metrów kwadratowych, tylko 60 metrów kwadratowych sam taras, bardzo duży, z bardzo pięknymi widokami na milion, jak po jednej stronie, tak oraz po drugiej, gdzie Państwo możecie się opalać, można postawić dodatkowo jacuzzi, grilla, to już do udogodnień. Mamy na tym osiedlu trzy baseny, jeden jest ogrzewany, także jacuzzi i bardzo duże zielenie. Toż zapraszam do środka. Jesteśmy w tym pięknym aneksie, który jest połączony z kuchnią. Państwo możecie umeblować jak chcecie do ugodnień. Kuchnia jest wyposażona w zmywarkę, piekarnik. Także mamy tu osobny balkon, gdzie można postawić pralkę oraz mamy boiler. I zapraszam zobaczyć dwa pokoje. Tu przy wejściu po lewej stronie mamy łazienkę, naprzeciwko łazienki mamy szafę w zabudowie też i przechodzimy do pierwszej sypialni. Ona jest trochę mniejsza, ale dość spora też. Mamy szafę w zabudowie i te piękne widoki na Śródziemne Morze. I zapraszam zobaczyć drugą sypialnię. Druga sypialnia ma swoją osobną prywatną łazienkę i o wiele więcej miejsca mamy tu w głównej sypialni. Także większą mamy szafę w zabudowie i ten super widoki. Dziś pokazałem Państwu ten penthouse, który wynosi 98 metrów kwadratowych, duży taras, podziemny parking w cenie oraz piwnica. W cenie tylko 659 tysięcy euro. Bardzo dobra inwestycja. Wszelkich informacji podam pod tym numerem telefonu. I do zobaczenia Państwu.